Kiedy słuchasz i powtarzasz afirmacje, zaangażuj się w nie cała. Słowa mają wielką moc, ale prawdziwa potęga leży w emocjach, tym, co czujesz i tym, jak reaguje twoje ciało. Pozwól sobie czuć. Uwolnij wszystko, co towarzyszy ci, kiedy myślisz o swoim wymarzonym życiu, swoich celach i spełnionych marzeniach. Poczuj radość, dumę, satysfakcję, spokój, wolność, wdzięczność i spełnienie. Całkowicie zanurz się w rzeczywistości, w której masz już wszystko. Słowa, które wypowiadasz, mają ogromną moc, ale pamiętaj, że prawdziwym sekretem jest czucie. Jestem otwarta na wszystkie cudowne rzeczy, które dzisiaj nadejdą. Jestem pełna energii, siły i inspiracji. Dzisiejszy dzień jest pełen możliwości. Jestem gotowa na sukcesy. Moje serce jest otwarte na miłość, radość i szczęście. Każdy oddech napełnia mnie spokojem. Jestem dzisiaj silniejsza, mądrzejsza i pełna pozytywnej energii. Wierzę w siebie i swoje zdolności. Każda chwila jest szansą na uczynienie mojego życia piękniejszym. Wybieram szczęście i pozytywne myślenie. Moje myśli są jasne i pełne optymizmu. Każde wyzwanie staje się okazją do nauki. Jestem dzisiaj pełna pasji i entuzjazmu. Każda decyzja, którą dzisiaj podejmuję, jest przemyślana i mądra. Czuję się zmotywowana do osiągnięcia swoich celów. Jestem pewna siebie. Każdy nowy dzień to szansa na nowe doświadczenia i odkrycia. Jestem pełna wdzięczności za wszystko, co mam. Moje życie jest pełne pozytywnej energii i szczęścia. Dzisiaj kroczę ścieżką pełną pozytywnej inspiracji. Jestem gotowa na wszystkie dobre rzeczy. Każda chwila jest cenna i pełna nowych możliwości. Moje serce jest otwarte na miłość i radość. Jestem zdrowa, energiczna i gotowa na dzisiejsze wyzwania. Dzisiaj odnajduję piękno w prostych rzeczach. Jestem odważna i gotowa stawić czoła wszystkiemu, co przyniesie mi dzisiejszy dzień.
Jestem mistrzynią pozytywnego myślenia. Jestem dzisiaj szczęśliwa i doceniam każdą chwilę. Moja wewnętrzna siła pozwala mi się cieszyć. Moje myśli i działania są w harmonii z moimi wartościami. Jestem dzisiaj przykładem odwagi i dobroci. Jestem pełna optymizmu i wierzę w swoje możliwości. Dzisiaj jestem silna, zdolna i pełna determinacji. Moje myśli kierują mnie do pozytywnych wyników. Moja wytrwałość i pozytywne myślenie prowadzą mnie dzisiaj do sukcesu. Jestem pełna wiary w siebie i swoje możliwości. Dzisiaj jestem źródłem pozytywnych wibracji. Jestem otwarta na miłość i pozytywne relacje. Jestem dzisiaj pełna spokoju i harmonii. Jestem wdzięczna za moją zdolność do adaptacji w każdych sytuacjach. Jestem inspiracją dla siebie i dla innych. Jestem dzisiaj pełna cierpliwości i zrozumienia dla siebie i wszystkich, którzy mnie otaczają. Każdy mój oddech przynosi mi spokój i jasność umysłu. Jestem dzisiaj pełna siły i odwagi. Moja pozytywna postawa jest kluczem do mojego sukcesu. Moje życie jest pełne możliwości i pozytywnych zmian. Każda chwila dzisiaj jest pełna inspiracji. Moje życie jest pełne miłości, radości i szczęścia. Jestem dzisiaj przewodnikiem dla siebie w drodze do radości i spełnienia.